Nie trzeba już dzisiaj śledzić rynku codziennie, żeby móc skutecznie na nim inwestować. Regularnie kupować co miesiąc, co kwartał czy raz do roku takie rozwiązanie i czerpać korzyści ze wzrostu rynku akcji, bo co by nie mówić o akcjach, to one dają historycznie najlepiej zarobić. Każdy z nas by chciał trafić tą jedną spółkę, która zarobi tysiąc procent czy dziesięć tysięcy procent w jakimś dłuższym terminie. Polacy polubili tą taką samodzielność prowadzenia swoich finansów w oparciu o te różne instrumenty, zwłaszcza też E T F-y. Ja bym przestrzegał przed tymi skrajnymi punktami, tak? Bo pozbycie się rynku akcji w I K E, w długoterminowym inwestowaniu, no to to jest błąd. To jest po prostu błąd. Musimy zaakceptować, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem, ale właśnie piękno tych rachunków pozwala nam uszyć ten portfel, tak? Z tych dwóch komponentów. Już nie ma co naprawdę się rozdrabniać na kolejne jakieś, żeby coraz więcej Polaków decydowało się na to samodzielne inwestowanie za pośrednictwem rachunków I K E I K Z E w formie rachunków maklerskich, no, które pod wieloma względami jest najbardziej efektywne kosztowo, no, a bez wątpienia można dostosować do siebie.